Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, i tym sposobem wyczerpaliśmy w dniu dzisiejszej sesji projekty uchwał. Kolejny punkt programu dzisiejszej sesji to interpelacje, wnioski, zapytania radnych oraz udzielenie na nie odpowiedzi. Bardzo proszę, kto z Państwa chce, ma zapytania i chce odpowiedzi uzyskać na nie. Proszę Państwa, niemożliwe, żebym nie widział, że nie ma pytań Państwa. Bardzo proszę, Pan Radny Jurek.
Ja mam przypomnienie, pytanie, pytania do pana burmistrza. W zeszłym, na ostatniej sesji było, było takie pytanie o, yy, przegłosowaliśmy projekt na odwodnienie, na odwodnienie placu zabaw przed y, Pałacem Dębskiej i miało być nam przekazane, y, miało być
Ile ten plac będzie kosztował, jaki to, jakiego rzędu to jest kosztorys?
ja tak, dane techniczne odnośnie całego tego placu, ale ostatnio była taka świąteczna, nerwowa atmosfera, że to umkło, to, to, to może dziękuję.
Tak, pan radny, kosztorys, kosztorys na wykonanie całego tego placu wraz z tymi zabaw, no, zabawkami, z tym, z tym sprzętem, urządzeniami i tak dalej, jest to kwota na poziomie około pięciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Przy czym, żebyśmy się dobrze rozumieli, nikt jeszcze tego nie wprowadza do realizacji, bo byśmy mówili tylko o dokument, stronie dokumentacyjnej. Przy czym my tutaj nosimy się z zamiarem, że z chwilą, kiedy, kiedy będzie nabór w ramach L G D Dunajec Biała, chcemy tutaj wystąpić z, z tym zadaniem i mielibyśmy dofinansowanie na poziomie około osiemdziesiąt procent i te faktyczne koszty byłyby gdzieś, no to też po przetargu nie wiadomo jakby się to kształtowało, ale w granicach stu dwudziestu do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Proszę.
Bardzo proszę, czy ktoś z Państwa radnych, bardzo proszę, Pan Radny Jarkowski.
To jeżeli jesteśmy tu przy tym temacie, to i gdyby to miało być realizowane w następnym roku, to muszą być środki zapisane w budżecie, chyba że tylko i będzie tylko środki będą na wykonanie dokumentacji. Bo wiadomo, że chcąc y, korzystać z, z jakichś tam tych fundacji, to środki musimy mieć w budżecie.
Musimy mieć zapewniony udział własny. Zgadza się.
Czy takie, takowe środki znajdą się w tym budżecie przy tej całej mizerii i przy tym przeniesieniu środków z roku dwa tysiące jedenastym płatności na rok dwa tysiące dwunasty? Tu musimy też sobie po prostu zdać sprawę, żebyśmy tu pochopnie nie napodejmowali różnych tutaj decyzji, a później okaże się, że te środki, które mamy zapłacić z tego roku w roku dwa tysiące dwunastym, no po prostu nas uduszą i będzie znów kłopot.
Budżetowej.
Zgadza się, projekty są zrobione, decyzje co do, powiedzmy, w trakcie są te projekty, decyzje co do, co do uruchomienia będziemy, będziemy podejmować na spokojnie, także to, to jest wszystko do przemyślenia. Mówię, nabór na tego typu zadania będzie, jest możliwość, mamy, że tak powiem, w ramach L G D u swoją pulę pieniędzy, która no, jest do wykorzystania, a, a temat jest otwarty, będziemy jeszcze widzieć, jak to się wszystko ułoży.
Dziękuję bardzo. Proszę pan radny Bąk.
Ja mam taką prośbę, panie przewodniczący. Komisja rewizyjna analizuje działalność Gminnego Ośrodka Kultury i jest taka prośba do pana burmistrza, y, wszelkie umowy, bo nie wiem, jaki będzie wniosek końcowy, czy jakie kółka zainteresowań, czy jakie kółka działające przy Gminnym Ośrodku Kultury y, komisja poprze, czy nie, żeby te umowy z tymi instruktorami, jeżeli to jest możliwe, dyrektor Wełna podpisywał krócej, później żeby im mógł przedłużyć. Żeby nie było, że umowa jest napisana do trzydziestego pierwszego grudnia, a przykładowo okaże się, że, że, że jakieś tam kółko zainteresowań jest w ogóle niepotrzebne albo, albo, albo nie spełnia swoich wymogów, jest tylko, tylko tyle, że istnieje. Po prostu chcemy taki protokół, nie wiemy, jak protokół będzie wyglądał, ale jeżeli to jest możliwe, ja tylko mam taką prośbę.
To znaczy uważam, że wszystko jest możliwe, jest to tylko kwestia odpowiedniego sprecyzowania, odpowiedniego zapisu umowy, bo umowa może być przykładowo tak zapisana, że z tygodniowym czy z dwutygodniowym wyprzedzeniem może każda ze stron tą umowę zerwać i uważam, że tutaj panu dyrektorowi zwrócimy uwagę, aby te wzory umów, bo podejrzewam, że on na jednych wzorach, że tak powiem, bazuje i kręci się, tutaj z panem radcą prawnym skonsultował, żeby, żeby powiedzmy takowe zapisy tam się pojawiły.
Dziękuję pan radny Fedek.
Panie burmistrzu, pan obiecał mieszkańcom za autostradą, za torami spotkanie. Czy to będzie w najbliższym kwartale możliwe?
Panie radny, panie, pan Padło?
Pan Padło pyta. Tak.
No z panem Padłem na pewno byśmy się spotkali, jeżeli tylko pan Padło powie tak, to, to przyjedziemy. To dotyczyło powiedzmy tych panów, którzy byli, bo sądziłem, że panu chodzi o te budynki za, za autostradą, bo te, ten temat został załatwiony. Wrócimy do, do tematu, tych tematów, co pan Padło, Padło prosił. Nie ma żadnego problemu, na pewno nie w kwartale, bo nie ma takiej potrzeby, w styczniu się z nimi spotkamy i, i tutaj żadnego problemu nie powinno być. Powiem Państwu, że Mieliśmy problem, bo kilka budynków znalazło się za autostradą bez możliwości dojazdu. Między innymi tutaj pani, pani sołtys interweniowała i, i powiedzmy rozmawialiśmy z kierownikiem tego odcinka, który realizuje, realizuje budowę autostrady i, i temat został załatwiony. Zadeklarowali, że droga, która praktycznie jest drogą już zupełnie zarośniętą, zostanie przez geodetów, którzy obsługują autostradę, wytyczona, zakoletowana i utwardzona klincem, także nie tylko na czas budowy, ale i później docelowo będzie to już droga taka, powiedzmy, utwardzona, gdzie będzie, będą mogli się ci mieszkańcy bez problemu poruszać. Tam między innymi chodziło o problem, że docelowo ta komunikacja będzie przez wiadukt, ale ten wiadukt nie wcześniej jak we wrześniu przyszłego roku będzie budowany, a przejazd dotychczas był przez pas autostrady, gdzie z chwilą podniesienia wysokości tego nasypu rzeczywiście byłoby to bardzo uciążliwe, wręcz niemożliwe do, do przejazdu samochodami i no, ci ludzie, ci mieszkańcy byliby zdani no, praktycznie przez Bielcze chyba y, najbliżej powiedzmy jechać, żeby się dostać na drugą stronę.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Pani sołtys Pani Zofia Roman.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja chciałam się zapytać o te środki, które nam zostały zabrane, to znaczy nie, myśmy to wypożyczali te środki na u nas roku z naszych sołectw, co nam myśmy chcieliśmy odłożyć na, na potrzeby budżetu. Pani, pani skarbnik, ja się pytałam, czy to mamy przepadną z zeszłego roku, z dwa tysiące jedenastego, czy, ale uprzejmie mnie poinformowano, że to są po prostu środki wypożyczone. Ja ym, miałam swoje środki, które musiałam tam oddać. Rozpoczęliśmy ym, remont przystanku w Sutmanie Wielka Wieś. Chcieliśmy to skończyć, to paskudnie wygląda przy tej drodze tam. Jeszcze i parking podlądowego i jeszcze miałam pieniądze na zabawę dla dzieci, taką noworoczną, co każdy już jest takim u nas wpisane w taki kalendarz zabaw i ja na to pieniędzy <laughs> po prostu nie mam, bo to miałam z, pieniądze z dwa tysiące jedenastego roku. Chciałam się zapytać właściwie, czy będą wrócone.
Pani Zosieńko, yy, pani sołtys chyba nie była na jednym z zebrań z państwem sołtysami, gdzie ja powiedziałem, że to nie są pieniądze, które wam nie wygasające, te pieniądze są dalej do państwa dyspozycji, bo byłoby bardzo nieelegancko z naszej strony, żebyśmy powiedzmy te pieniądze wzięli wam i powiedzmy tych pieniędzy, że wzięli lub nie wziął, no wstrzymaliśmy, bo, bo w tej mizerii, jakiej się znajdujemy, Jeden sołtys wykorzystał, drugi nie wykorzystał i to, że któryś trzymał może właśnie na taką zabawę typu noworoczną, żeby tych pieniędzy nie dostał. Te pieniądze Państwo macie do wykorzystania, tylko ja prosiłem i podtrzymuję, że to nie może być na zasadzie, że Państwo drugiego stycznia zasypiecie nas fakturami. Rozchód tych pieniędzy czy wydatkowanie tych pieniędzy no musi być uzgadniane z Panią Skarbnik, bo drodzy Państwo, no zrozumcie, w jaki sposób mamy bez mała ostatni dzień, bo tak możemy dzisiejszy dzień traktować roku. Nie może być tak, że pewne zobowiązania, które przechodzą na przyszły rok, my musimy przeżyć również w jakiś sposób, powiem też ciężki styczeń, bo, bo musimy te należności, które zostały wstrzymane, musimy pomalutku regulować, bo no, pewne uzgodnienia, które mamy z wykonawcami, musimy się z tych uzgodnień, że tak powiem, wywiązać, bo, bo byśmy stracili wiarygodność. Także tutaj podtrzymujemy to, tylko prosimy, żeby to nie było na zasadzie hura, tylko spokojnie te pieniądze będziecie mogli wydatkować.
Dziękuję bardzo, przyjęłam do wiadomości. Rozumiem, że, że będą pieniądze zwrócone. A jeszcze jedno. Jeżeli chodzi o G O T i rozpisanie jakichś imprez, czy pan także mówił o instruktorach w, w takich domach budowy. <clears throat> Bardzo bym prosiła, ażeby może, no nie wiem, jak tam sobie ktoś życzy, ja bym prosiła, żeby do naszego domu też przynajmniej na dwa miesiące czy na trzy, ile tam będzie stać urząd, takiego instruktora przypisać, bo nie sposób jest młodzież przyprowadzić czterdzieści osób czy trzydzieści i zostawić ich samych po prostu. No samych, samych też, żeby nie był, nie mieli jakiegoś zainteresowania, bo były tak i hip-hop, i to, i tamto. Dzieci przychodzi dużo, ale jak przychodzi młodzież, która jest, która nie ma instruktora, to ten dom to można rozbić. Taka dziś jest młodzież, ma tyle energii, że to jest nie do opanowania, a jeżeli jest instruktor, oni go słuchają, są zajęcia tam dwa czy trzy razy w tygodniu, czy raz i tak powinno być. Jest i dom utrzymany, i młodzież ma zajęcie. I to ja dziękuję, tyle chciałam.
To znaczy, Pani Zosiu, w zupełności się zgadzam, instruktor, ale instruktor do konkretnego kółka zainteresowań, gdzie młodzież czy tam grupa ludzi zadeklaruje, że będzie chodziła, no bo yy, no, na pewno nie będzie to utrzymywany przez gminę no, policjant, który będzie pilnował porządku, ale po to, żeby jakieś zajęcia kulturalne tam były prowadzone, uważam, że no, nie możemy pozwolić, żeby tego typu obiekty budowlane, które zostały wybudowane z przeznaczeniem pod potrzeby mieszkańców danej wioski, no, świeciły pustkami, były raz w tygodniu otwierane.
Tak.
Tak nie może być. Tam musi się coś dziać, bo inaczej to sensu dosłownie nie ma.
Dziękuję. Proszę bardzo, kolejne pytanie. Bardzo proszę.
Panie burmistrzu, ostatnie pytanie w tym roku.
Chodzi mi o obieg dokumentów. Panie burmistrzu, cztery miesiące temu złożyłem dokument do pani dyrektor. Dostałem odpowiedź nie od pani dyrektor. Czy, niech mi pan powie, panie burmistrzu, czy osoba, do której się pisze do urzędu, powinna odpowiadać, czy osoba postronna powinna odpowiadać na pytanie radnemu?
To znaczy tak, w zależności od tego,
Pani sekretarz wie, o jaką sprawę chodzi.
to znaczy ja za bardzo już tam nie kojarzę, bo nie zawsze poczta wszystko.
Chodzi o pismo dowożenia dzieci za autostradą.
Hmm.
Złożyłem pismo do pani dyrektor. Po czterech, po trzech miesiącach dostałem odpowiedź od pani dyrektor szkoły. Wydaje mi się, że to pismo powinno być dołączone do pisma i dostać odpowiedź od pani dyrektor. Bo wydaje mi się, że obieg dokumentów jest taki, że do kogo się pisze pismo, to ten byle co, ale powinien odpowiedzieć. No, no chyba na tyle kultura wymaga w pismach urzędowych.
Znaczy ja powiem tak. Na pewno jeżeli pan pisał do pani dyrektor Rams, powinien pan niewątpliwie dostać od niej odpowiedź, choćby tej treści, że przekazuje dalej do osobie właściwej do udzielenia odpowiedzi, bo być może, że nie miała dokładnych informacji.
Odpowiedź dopiero dostałem, jak zacząłem interweniować.
No więc no tutaj na pewno został popełniony błąd i na pewno zwrócimy uwagę tu pani dyrektor Rams na, na sposób załatwienia pism.
Dziękuję. Ktoś z Państwa ma jeszcze pytania? Pan radny Janoszek.
Pani Zosia mówiła tu o odnowieniu przystanku i przypomniało mi się, że przecież my pół roku temu podejmowaliśmy uchwałę o opodatkowaniu przewoźników od zatrzymywania się yy, wszystkich środków transportu. Co z tymi podatkami?
To znaczy, panie radny, pół roku temu żeśmy podpisywali umowę, podejmowali uchwałę, ściągaliśmy wszystkich przewoźników. Ci przewoźnicy, z tymi przewoźnikami były uzgodnione wykaz przystanków, ile razy i tak dalej się zatrzymują. Teraz będziemy ściągać pieniądze. Część może pieniędzy już tam nie wiem, czy wpłynęło, czy nie. Nie ukrywam, że, że nie wiem, ale to nie jest tak, że z dnia na dzień od razu pieniądze wpływają. Także myśmy mówili, że te pieniądze no, będą przeznaczone między innymi na, na utrzymanie czy tam czystości i w odpowiednim stanie technicznym tych przystanków i jesteśmy, dalej to podtrzymujemy, tylko no mówię, to jest kwestia, powiedzmy, żeby tych pieniędzy się nawet troszkę nazbierało. Wiem, że pan Kuboń ściągał przewoźników no, z różnymi, że tak powiem, Może nie tyle skutkiem, bo podpisywali, ale z różnymi, z różnym zadowoleniem, że tak powiem, czy z mieszanym zadowoleniem wychodzili, bo jednak to w skali, w skali miesiąca w przypadku niektórych przewoźników skutkowało, powiedzmy, no, kwotami niemałymi.
Proszę Państwa, kto z Państwa ma pytania? Pan radny Jarkowski miał jeszcze.
Ja proponuję zamknięcie dzisiejszej sesji. Tematów jest morze, ale byśmy sobie tu może i humory na koniec roku popsuli i lepiej złóżmy sobie życzenia noworoczne. Chyba że są jakieś nadzwyczajne tutaj takie sprawy, to ja nie chcę nikomu tu odbierać głosu.
Jeszcze tak wtrącę, że o głos prosiła również pani Roman, ale wycofała się w trakcie wypowiedzi pana radnego Jarkowskiego. Proszę Państwa, proszę Państwa, w takim razie myślę, że przegłosujemy zamknięcie sesji, ale zanim to zrobimy, to ja wszystkim Państwu życzę serdecznie spokojnego nowego roku. Proszę Państwa, zdrowia w dwa tysiące piętnastym roku, cierpliwości do nas wszystkich. Myślę, że wiele rzeczy uda się nam dojść do porozumienia, do, do konsensusu, a przede wszystkim jak najmniej emocji. Myślę, że tutaj trochę by się tego przydało i przede wszystkim życzenia najlepsze dla Państwa rodzin.
Drodzy Państwo, do tych życzeń również dołączam się ja, dołączam się w imieniu y, pracowników urzędu dla Państwa, dla Państwa rodzin wszystkiego dobrego, aby ten rok u Was w gospodarstwach domowych, w rodzinach był jak najlepszy, jak najszczęśliwszy. Również życzę, żeby spełnianie tego mandatu radnego dawało jak najwięcej wreszcie zadowolenia i satysfakcji. Tego Państwu życzę, bo zdaję sobie sprawę, że no na razie, na razie mamy niezbyt, niezbyt wiele powodów do radości i zadowolenia. Drodzy Państwo, pozwolę sobie w imieniu swoim i Pana Przewodniczącego te osoby, które nie będą balowały gdzieś tam na zabawach kotylionowych, zaprosić na wojnicki rynek, na symboliczną dawkę szampana. Zapraszam Państwa serdecznie.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, kto z Państwa jest za zamknięciem obrad dzisiejszej sesji? Dziękuję bardzo. Zamykamy sesję jednogłośnie.